Witam Państwa bardzo serdecznie. Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Dla tych, którzy trafili tutaj po raz pierwszy, to chcę zaznaczyć, że jesteście tutaj w ramach cyklu na moim kanale, który nazwałam Czytamy Razem, a chodzi o to, że już któryś z kolei tydzień analizujemy kolejne rozdziały książki, która nosi tytuł Oni Jego zdetronizowali. Jej autorem był arcybiskup Marcel Lefebvre. Książkę możecie kupić w sklepie wydawnictwa Te Deum. Bardzo serdecznie Was do tego zachęcam, aby się z nią zapoznać, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy. Być może dzisiaj będzie ze względu na tytuł dużo osób, które będą tutaj po raz pierwszy, a to dlatego, że dochodzimy już do trzeciej części tej książki. Jeśli nie czytaliście poprzednich rozdziałów, zachęcam, żeby teraz kliknąć po odsłuchaniu tego w playlistę Czytamy Razem i tam wszystkie rozdziały po kolei mamy analizowane aż do tego. Liberalny spisek szatana przeciw Kościołowi i papiestwu. Tak nazywa się ta część książki. Ja jeszcze raz zachęcam też na wstępie do tego, żeby kliknąć kciuki w górę, subskrybować, to szczególnie dla tych, którzy tutaj trafili po raz pierwszy. Naprawdę mam nadzieję, że warto. Dużo ciekawych informacji. Mówimy tutaj o filozofii, o religii. W innych moich programach mówimy również o historii, dlatego serdecznie Was zachęcam, żeby śledzić po prostu ten kanał, klikać kciuki w górę, komentować. Dzięki temu mam większe zasięgi. Podobno tak to działa. Wiele osób wciąż nie wie o tym kanale, więc zachęcam również, żeby w ten sposób przez wrzucanie tych programów na jakieś grupy na Facebooku czy w różne inne miejsca, tak mi bardzo pomożecie, naprawdę. Jak i również zachęcam Was do mm, wpłacania na rozwój kanału, informacje w opisie, ponieważ dzięki temu mogę się rozwijać. W ostatnim czasie, jak widzieliście, jak widzieliście, poprawił się dźwięk podcastów. E, mam nadzieję wkrótce, mam kilka jeszcze planów, ale to nie będę o tym mówić, żeby nie zapeszyć. E, w każdym razie Spisek loży Alta Vendita to jest tytuł dzisiejszego rozdziału dwudziestego pierwszego. Będzie mowa o masonerii, o tajnych dokumentach, ale nie chodzi tutaj o jakieś niejasne teorie, teorie spiskowe, gdyż dzisiaj na temat masonerii mówi się wiele. Również Jest to jeden z tematów, który Was interesuje, który również na moim kanale będzie od czasu do czasu się pojawiał. Natomiast arcybiskup Lefebvre omawia tutaj konkretny dokument historyczny, który został zatwierdzony przez papieża. Trzeba to na wstępie podkreślić, żebyście mi nie zarzucili, że sieję tutaj jakieś nie wiadomo jakie teorie. Chodzi o dokument o nazwie Alta Vendita. Jest to dokument loży Alta Vendita, loży Karbonariuszy. Tak również niektórzy po prostu sam, sam dokument również określają, ale chodzi tu o nazwę tej loży. Trzeba by może się też bardziej wgłębić, cóż to dokładnie był za nurt. Może jeszcze o tym za chwilę wspomnę. Ale te dokumenty, no tutaj też możemy się zastanawiać, kto dostarczył i w jakim kontekście. Trzeba by też bardziej zagłębić się w całą sytuację. Ja na razie tylko komentuję to, co pisze sam arcybiskup Lefebvre w tym rozdziale, że tajne dokumenty loży Karbonariuszy zostały dostarczone papieżowi Grzegorzowi szesnastemu. Te dokumenty obejmowały okres od tysiąc osiemset dwudziestego do tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Następnie Pius dziewiąty potwierdził autentyczność tych dokumentów, więc musiał z kimś to przeanalizować, więc tak jak widzicie, nie jest to byle co. Mamy już drugiego papieża wspomnianego w kontekście tego dokumentu. Następnie papież Pius dziewiąty zrobił dwie rzeczy. Napisał list, takie breve z dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku, gdzie zatwierdzał, zatwierdził autentyczność tych dokumentów. Wcześniej jeszcze, to jest ta druga rzecz, którą zrobił, zlecił Crétino Joliemu wydanie tego dzieła. To był bodajże biskup, ale jeszcze za, za chwilę, za chwilę sprawdzimy, za chwilę tutaj jeszcze dokładniejszy kontekst przytoczę. To był Francuz, który opublikował te dzieła w książce Kościół Rzymski i jego rewolucja. To dzieło liczyło dwa tomy. Zostało wydrukowane w Paryżu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy.
Następnie gdzieś to było wznawiane. Dokładnie nie wiem, czy całość została wydana w języku polskim. Trzeba by poszukać. W każdym razie, gdy wstępna wersja została już opublikowana, Pius dziewiąty jeszcze raz to przeczytał, zanim to, zanim to poszło w świat, to taką pierwszą wersję przeczytał, zatwierdził, ale nie zgodził się, żeby ujawnić prawdziwe nazwiska członków tej loży, które w tej korespondencji występowały. Więc jak później też przeczytamy fragment tej korespondencji, to pojawiają się jedynie pseudonimy. Arcybiskup Marcel Lefebvre komentuje to w ten sposób, że te listy tej loży Alta Vendita naprawdę, naprawdę budzą przerażenie. I w jakim celu, możemy się zastanawiać, w jakim celu Pius dziewiąty kazałby je opublikować. Otóż stwierdza arcybiskup Lefebvre, Pius dziewiąty kazał je opublikować w tym celu, aby wierni wiedzieli o spisku zawiązanym przeciw Kościołowi przez tajne stowarzyszenia, aby poznali ich plan i potrafili zabezpieczyć się przed jego ewentualną realizacją. To jest bardzo ciekawe, czy już wtedy Pius dziewiąty chciał opublikować taką korespondencję, aby zabezpieczyć katolików na przyszłość, aby im powiedzieć, słuchajcie, jest jakiś spisek, który loże masońskie knują przeciwko Kościołowi. I o tym mało się dzisiaj mówi, o tym dokumencie, nawet w kontekście mm, tego, że dużo się mówi o kryzysie w Kościele. Warto sobie akurat tą wiedzę odświeżyć, ponieważ wśród różnych teorii jakichś tam wyssanych z palca dotyczących masonerii, to tutaj mamy konkret, bo mamy autorytet papieża Piusa dziewiątego, który bez dokładnego sprawdzenia tego wszystkiego na pewno by się nie zgodził na publikację. I właściwie cały kolejny, kolejna część tego rozdziału, która jest krótka, to jest przytoczony fragment tego właśnie dokumentu, który zaraz również ja Wam przeczytam.
Jeszcze dla sprostowania, ten, który opublikował te dokumenty, Jacques Chrétienot, to był kardynał francuski, natomiast w późniejszym czasie, dwadzieścia sześć lat później dokładnie, Georges Dillon, czyli biskup Georges Dillon, angielski biskup, opublikował przekład tych dokumentów w książce Wielka Masoneria Wschodnia zdemaskowana jako tajna siła stojąca za komunizmem. I ja szukałam, czy jest, czy zostało to wydane w języku polskim i rzeczywiście nie wiem, czy to jest dokładnie ta wersja, co w języku angielskim, i tutaj mamy chyba tylko fragmenty, gdyż jest to po prostu książka o masonerii. I dwa rozdziały tej książki przedstawiają fragmenty tych dokumentów, dokładnie tych samych, które cytuje arcybiskup Lefebvre. Zostało to wydane w Poznaniu w dwa tysiące dwunastym roku. Polski tytuł ksiądz biskup doktor Georges Dillon, Masoneria zdemaskowana, walka z antychrysta, z Kościołem i z cywilizacją chrześcijańską. Wydawnictwo Wers. Takie wydawnictwo niszowe. Ja dostałam to dokładnie od wydawcy, za co bardzo serdecznie dziękuję wydawcy za to, że mogłam to otrzymać od niego. I gdy sięgniemy po to, jeśli macie jakąś możliwość, mam nadzieję, że jeszcze jest to gdzieś do kupienia, to zachęcam. Również tutaj wcześniejsze rozdziały opisują rozwój masonerii, opisują, czym jest ta Alta Vendita, czyli wysoka wenta. Tutaj autor stwierdza, że jeszcze przed śmiercią Weishaupta naczelne kierownictwo wszystkich tajnych organizacji światowych przejęła właśnie Alta Vendita, która była najwyższą lożą włoskiego węglarstwa. I również ta loża rządziła masonerią w Francji, Niemiec i Anglii i sterowała rewolucjami Europy, aż do czasu, gdy Mazzini przejął berło tego tajnego imperium. Organizacja ta uważała zgodnie z zasadami, że spis- sił ciemności, że spiskowanie przeciwko Stolicy Apostolskiej jest główną zawsze wiążącą zasadą. Główne intrygi w rzeczywistości były skierowane przeciwko państwu kościelnemu, jego otoczeniu i przeciwko samemu papieżowi. Mieli nadzieję, że poprzez swoje manipulacje zdobędą nawet stolicę Piotrową.
To pokrótce, po to tak w skrócie i jeszcze raz mówię, to, to nie jest moja opinia, tylko cytat z książki biskupa doktora George'a Dillona. I teraz wydaje mi się, że dwa fragmenty mamy tutaj w instrukcję oraz list. Fragment tego listu, takiego właśnie tajnego listu między, między tymi masonami y, będzie również zacytowany przez arcybiskupa Lefebvre'a, ale taki krótki. Ja przeczytam dwa fragmenty z tej książki, a potem przeczytam y, to, co jest w dzisiejszym naszym rozdziale z książki Oni Jego zdetronizowali. W ten sposób macie świetne uzupełnienie. Książka arcybiskupa, ten fragment przeczytany dotyczy bezpośrednio kwestii y, prób przejęcia władzy w Kościele. Natomiast tutaj jeszcze mamy kilka ciekawych cytatów, jeśli chodzi o kwestie rodzinne. Więc tutaj jeden fragment z tego listu brzmi następująco. Najważniejszą sprawą jest odizolowanie mężczyzny od jego rodziny, by spowodować upadek jego moralności. Z samej natury predysponowany jest do tego, by uwalniać się od domowych spraw, by biec za łatwymi przyjemnościami i, kazany, i zakazanymi radościami. Lubuje się w długich kawiarnianych rozmowach i w rozleniwiających przedstawieniach. Namawiać go na to, podtrzymywać w tym, dać mu jakieś poczucie ważności, stopniowo uczyć go, by wzrastała w nim niechęć do codziennej pracy. Poprzez te zabiegi, gdy odciągnie się go od żony i dzieci, gdy ukażecie mu, jak bolesne są dla niego wszystkie jego obowiązki, wzbudzicie w nim pragnienie innego życia. Mężczyzna rodzi się buntownikiem. Podniećcie w nim pragnienie buntu aż do stanu pożogi, ale w taki sposób, by do wybuchu jednak nie doszło. To jest tylko przygotowaniem do wielkiej pracy, którą musicie podjąć. Gdy osiągniecie u kilku ofiar zniecierpliwienie rodziną i wiarą, a jedno zwykle idzie za drugim, podsuńcie kilka słów, które sprowokują pragnienie związania się z jakąś lożą. Próżność obywatelska czy mieszczańska, by być przyjętym do masonerii, jest czymś tak powszechnym i tak uniwersalnym, że nieraz aż dziwię się ludzkiej głupocie. I drugi fragment bardzo ciekawy, ponieważ dotyczy kapłanów. I tutaj też jest taki fragment dla mnie zaskakujący. Zaraz, zaraz to przeczytamy.
Trzymaj księdza z dala od pracy, od ołtarza i od cnoty. Wyszukaj sposób, by zająć jego myśli i jego czas. Powoduj, by się rozleniwił, by lubił dobrze zjeść, by angażował się w działalność patriotyczną. Stanie się ambitnym intrygantem zbereźnikiem. W ten sposób tysiąc razy lepiej spełnisz swoje zadanie, niż byś miał stępić swój sztylet na kościach jakiegoś nędznika. Ja nie pragnę i myślę, że ty, przyjacielu Nubiusie, też nie pragniesz marnować życia spiskowaniem według starych wzorów. Czy nie mam racji? Podjęliśmy dzieło masowej korupcji, korupcji ludzi poprzez duchowieństwo, ich korupcji duchowieństwa przez nas, korupcji, która pozwoli nam kiedyś złożyć Kościół do grobowca. Niedawno słyszałem naszego przyjaciela śmiejącego się filozoficznie z naszych projektów. Powiedział on do nas: by zniszczyć katolicyzm, trzeba rozpocząć od skasowania kobiet. W pewnym sensie ma on rację, ale ponieważ nie można skasować kobiet, trzeba skorumpować kobietę razem z Kościołem. Corruptio omni pessima. Najgorsze zepsucie jest najlepsze. Cel, który nam przyświeca, jest wystarczająco dobry, by skusić ludzi takich jak my. Nie odbiegajmy od niego dla jakiejś osobistej satysfakcji z tytułu zemsty. Najlepszą bronią przeciwko Kościołowi jest korupcja. A więc do pracy, do samego końca. No, bardzo dwa ciekawe fragmenty. Ja mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się przyjrzymy tej książce. Dzięki temu rozdziałowi, dzięki temu, że to z Wami analizuję, to zrozumiałam, że rzeczywiście jest to ten sam fragment, co w tej książce, który, które, które miałam na półce, dzięki, dzięki wydawcy, który mi podarował akurat tę publikację. Ciekawe wątki zepsucia kobiety, zepsucia mężczyzny, zepsucia obyczajów i zepsucie duchowieństwa, i te wszystkie wątki były zrozumiałe. Ten wątek zaskakujący ciągnięcia księdza w stronę działalności patriotycznej jest dla nas do przemyślenia, do zastanowienia. To jest ciekawe. Kolejny, teraz już przechodzę do książki arcybiskupa Marcela Lefebvre i tam właśnie te instrukcje z tej loży, które, które właśnie w tych publikacjach, o których wspomniałam, zatwierdzonych przez Piusa dziewiątego, zostały przedstawione.
Jeśli pragniecie, aby zniknęły ostatnie ślady tyranów i ciemiężycieli, zarzućcie swoje sieci, jak Szymon Bariona. Zarzucajcie je raczej w głębi zakrystii, seminariów i klasztorów, niż w głębinie morza. A jeżeli nie będziecie się śpieszyć, obiecujemy wam połów bardziej cudowny niż jego. Rybak łowiący ryby stał się rybakiem ludzi. To wy, wy zgromadzicie swych przyjaciół wokół tronu apostolskiego. Będziecie głosić rewolucję w tiarze i kapie, krocząc z krzyżem w jednej ręce i ze sztandarem w drugiej. Rewolucję, którą trzeba będzie tylko lekko wzniecić, aby wywołała pożar na wszystkich czterech krańcach świata. Arcybiskup Lefebvre oprócz tego fragmentu przytacza jeszcze fragment listu. List brzmi następująco. List Nubiusa do Volpe, co znaczy lisa, czyli też jest to jeden z takich tajnych dokumentów. Ciężkie brzemię włożono na nasze barki, drogi Volpe. Musimy przeprowadzić niemoralną edukację Kościoła i małymi, dobrze wymierzonymi, ale raczej niejasno określonymi krokami doprowadzić do triumfu idei rewolucyjnej za pośrednictwem papieża. Realizując ten plan, który zawsze wydawał mi się być wynikiem jakiejś nadludzkiej kalkulacji, ciągle jednak poruszamy się po omacku. Arcybiskup Marcel Lefebvre omawia te słowa w kontekście rewolucji Soboru Watykańskiego drugiego, widząc tam efekt tego spisku. Nie boi się o tym napisać w swojej książce, więc nie uważa tego za teorię spiskową, lecz za realny plan, który doszedł do skutku. W programie, który tutaj był jakiś czas temu, gdzie wspominałam o założeniu Rycerstwa Niepokalanej, no to również widzimy u świętego Maksymiliana Kolbego intencję założenia Rycerstwa Niepokalanej. To była właśnie walka z masonerią. Była tam modlitwa o Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami i poleconymi Tobie. W późniejszym czasie zmieniono końcówkę tej modlitwy, już nie mówiono za masonami, ale za nieprzyjaciółmi Kościoła, z czym no, oczywiście nie ma nic złego, ale wszelkie takie teorie, jakoby był to spisek masoński, Te zmiany, które miały miejsce w Kościele, gdy ktoś taką teorię próbuje wysnuć, no to mówi mu się, że jest to po prostu jakaś teoria spiskowa. Tu mamy konkretne dokumenty i również konkretne ostrzeżenia tych papieży przedsoborowych. Oczywiście nie możemy tutaj dochodzić do absurdu i we wszystkim szukać masonerii, ale widzimy, że taki spisek był, mamy takie dokumenty. Widzimy, że one mają jakiś cel. Arcybiskup Lefebvre nawiązuje tutaj również do Pawła szóstego, który w kontekście tych posoborowych zmian, jakie miały miejsce, sam użył słowa samo, samozniszczenie. Kto może dokonać samozniszczenia Kościoła? Pyta arcybiskup Lefebvre, jeśli nie ten, któremu powierzona została misja utrzymywania go na jego opoce. Jaki kwas może łatwiej rozpuścić tę skałę niż duch liberalny, który zawładnął samym następcą świętego Piotra? I podsumowuje ten rozdział stwierdzeniem, że ten plan musi być iście diabelski, inspirowany przez diabła, żeby właśnie tak e, przedostać się do wnętrza Kościoła i rozłożyć ten Kościół od środka. Ale to, o czym mówimy, żeby jeszcze raz podkreślić, że to nie jest tylko teoria spiskowa, tak zwana, ale że papieże dokładnie to przewidzieli. I o tym, drodzy Państwo, będzie za tydzień w kolejnym rozdziale, gdzie będzie mowa właśnie o tym, jak papieże ostrzegali wcześniej przed tym, co może mieć miejsce. Tak więc, jak widzicie, w tej już części książki robi się coraz ciekawiej, ciekawiej niż do tej pory, dlatego zachęcam, żebyście wrócili tutaj w przyszłą niedzielę o godzinie dziewiętnastej. No jeszcze taka refleksja, że o ile wiele osób tego zapewne nie dostrzegało zaraz po soborze, a szczególnie w Polsce, to dzisiaj za pontyfikatu papieża Franciszka, widząc to wszystko, co się dzieje, to sięgnięcie właśnie po te dokumenty, po te ostrzeżenia papieskie związane ze spiskami lóż, jeśli chodzi o przejęcie Kościoła, i wczytanie się w te dokumenty, no może mieć wielkie znaczenie dla zrozumienia całej sytuacji, z jaką mamy dzisiaj do czynienia, ponieważ bez tego kontekstu Jak inaczej zrozumieć to, co się dzieje, te niektóre absurdy? Trudno to zrozumieć jedynie takim, tak jak to niektórzy by chcieli, zwykłym rozwojem naturalnym, jakimś procesem, próbą dostosowania Kościoła do świata lub zwycięstwem pewnych idei. To naturalnie, gdy te idee zostały zasiane, w pewien sposób ma miejsce, ale jak na przykład wytłumaczyć to motu proprio, które miało miejsce, czy to w jakiś sposób jest ustanawiany ten synod, czy to właśnie na co również zwraca uwagę autor książki sto lat modernizmu. W czwartek na moim kanale o godzinie osiemnastej trzydzieści będzie można zobaczyć recenzję książki sto lat modernizmu, gdzie autor tej książki właśnie mówi, że tak jakby dla wszystkiego jest miejsce w tym kościele otwartym na wszelkie nowości, jedynie nie ma jej dla tych, nie ma tego miejsca dla tych, którzy by chcieli trwać przy tej katolickiej doktrynie. To wszystko jest, drodzy Państwo, bardzo ciekawe. Dlatego tym bardziej zachęcam, żeby ze mną pozostać, żeby subskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Przy okazji chcę bardzo podziękować wszystkim tym, którzy wsparli mój kanał. Wszystkie osoby, które wspierają mój kanał, dostają ode mnie takie szczególne podziękowania raz do roku, pod koniec roku, i mamy wtedy taki, taki specjalny program. Te osoby, które w tym, w tym roku uczestniczyły, to wiedzą, to jest jedyna taka forma, w jaki sposób mogę się Wam odwdzięczyć, ale jestem wszystkim bardzo wdzięczna za, za wspieranie mojej misji. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam na kolejny program. Niedziela, godzina dziewiętnasta, a również czwartek, godzina osiemnasta trzydzieści. Jeśli będzie więcej tych programów, to będzie, mam nadzieję, taki właśnie drugi stały dzień, czwartek osiemnasta trzydzieści. Serdecznie Wam dziękuję, do zobaczenia.